Niewidoczne gołym okiem, a wszechobecne. Na każdym centymetrze kwadratowym skóry dłoni może być nawet pięć milionów drobnoustrojów. Zarazki nie tracą czasu. W ciągu jednego dnia z jednej bakterii może powstać ich aż osiem milionów. Podczas kichnięcia poruszają się z prędkością stu dwudziestu ośmiu kilometrów na godzinę. Powszechnie uważa się, że to miejsca publiczne są siedliskiem bakterii, wirusów i grzybów. Tymczasem badania przeprowadzone przez Centrum Zdrowia Dziecka i markę Dettol wykazały, że to właśnie w naszych domach kryje się najwięcej zarazków. Dziś szerzej przyjrzymy się naszemu otoczeniu. Ruszamy! Największe łazienki w Polsce, Park Łazienki Królewskie w Warszawie. Nie bez kozery wybieramy właśnie to miejsce. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się właśnie łazienkom, ale odwiedzanym przez nas kilka razy dziennie. Podczas ostatnich odwiedzin u pani Beaty prześwietliliśmy kran i umywalkę. Dowiedzieliśmy się, że myjąc ręce możemy je znów łatwo zanieczyścić, dotykając powierzchni, na których znajdują się zarazki. Dziś szerzej przyjrzymy się łazience. Pani Beato, to nasze drugie spotkanie. Witam serdecznie.
Witam.
I dziś znów powraca temat łazienki. Jak pani myśli, które miejsca oprócz umywalki są dobrym siedliskiem dla zarazków?
Myślę, że kabina prysznicowa, brodzik, wanna, deska sedesowa.
No to jeśli pani pozwoli, to znów zajrzymy do łazienki.
To zapraszam.
Łazienka to miejsce kilkakrotnie odwiedzane w ciągu dnia. To przestrzeń kojarzona z wodą, środkami czystości, kosmetykami. Czy w związku z tym jest to czyste pomieszczenie? Sprawdźmy.
Łazienka nie jest najczystszym pomieszczeniem w domu, gdyż ze względu na charakter tego pomieszczenia, podwyższoną wilgotność, nieco wyższą temperaturę, możemy spodziewać się, że jest, znajduje się tam więcej drobnoustrojów, zwłaszcza jeżeli łazienka połączona jest z toaletą, gdyż przy każdym spłukiwaniu tworzy się aerozol bakterii, który, które osadzają się na różnych powierzchniach tego pomieszczenia.
Przejdźmy zatem do eksperymentu, badając po kolei powierzchnie, które pani wymieniła. Zacznijmy od podłogi, przyjrzyjmy się jej przez pryzmat mikroskopu. Ekspert kolejno pobierał materiał z miejsc, w których często w łazience dotykamy my i nasze dzieci. Z deski klozetowej, ze spłuczki W C, klamek, krawędzi wanny czy brodzika oraz kafelków.
Z pobranych próbek wyrosła duża liczba bakterii. Mówimy, że jest to wzrost niepoliczalny, gdyż jest ich tak dużo, co oznacza, że na badanych powierzchniach było dużo bakterii rosnących w warunkach tlenowych. Na powierzchniach, które badaliśmy, bakterie znajdują się dlatego, że tam sami żeśmy je zostawili. Mogą znaleźć się z naszych rąk, ale także mogą znaleźć się z powietrza poprzez osadzanie się. I bakterie te mogą być chorobotwórcze, część z nich, i mogą stanowić zagrożenie na przykład dla małych dzieci, dla osób o obniżonej odporności, dla osób starszych, dla kobiet ciężarnych.
Opublikowane w dwa tysiące ósmym roku wyniki badań Amerykańskiego Towarzystwa Mikrobiologów wykazały, że co trzecia osoba po skorzystaniu z toalety nie myje rąk.
Pamiętamy o myciu rąk co najmniej przez trzydzieści sekund, o przestrzeniach między palcami, o naszych paznokciach. Dokładnie należy umyć również grzbiety dłoni, opuszki palców. Zalecam stosowanie mydeł w płynie, w szczególności mydeł antybakteryjnych, ponieważ one jakby wzmagają efekt czystych dłoni, pozbawionych tych właśnie zarazków.
Badania przeprowadzone przez markę Dettol we współpracy z Centrum Zdrowia Dziecka wykazały, że Polacy średnio myją ręce jedynie przez około pięć sekund, podczas gdy tej czynności powinniśmy poświęcać co najmniej trzydzieści sekund. Rekomendujemy używanie produktów antybakteryjnych, aby mieć większą pewność w usuwaniu bakterii.
Tyle na dziś. Prześwietliliśmy łazienkę, wiemy już, jak dbać o higienę tego miejsca, ale ręce myjemy nie tylko w łazience, ale także w kuchni. I o kuchni porozmawiamy w najbliższym odcinku. Pamiętajmy, to nasze zdrowie. Zróbmy wszystko, aby je chronić. Do zobaczenia.